Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Informowałem Was, że Kaput nie chciał wgrywać nowych aplikacji. Między innymi chciałem wgrać aplikację do obydwu rejestratorów od siedemdziesiąt maj. Wszystko ładnie poszło, także dziękuję jednemu widzowi za komentarz, który mówił, żeby skasować pamięć, yy, pamięć sklepu Play. I rzeczywiście to zadziałało od razu. Więc wchodzimy w ustawienia, aplikacje. No i tu mamy wyświetl, wyświetl wszystkie aplikacje. Mamy sklep Google Play. No i mamy pamięć i nacisnąłem wyczyść pamięć podręczną, czy to już nie pamiętam, którą nacisnąłem. W każdym razie aplikacja siedemdziesiąt maj się pięknie zainstalowała, więc ten problem rozwiązany. Dziękuję jeszcze raz. Doceniam Wasze wszystkie komentarze.